Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Pozdrawiam od razu Polaków, KS i Jaros z przeciwnego teamu. Tutaj rozpoczynamy moją serię do 25 tysięcy ELO w trzecim sezonie. Wiem, że nie będzie łatwo, wiem, że to już będzie wysoki poziom rozgrywki, prawdopodobnie będziemy musieli tutaj trochę podćwiczyć naszego skilla,
Dead close, dead close.
Two more mid.
próbować różnych rzeczy. Czy zaraz mnie będą dojeżdżali, czy nie? Nie chcę sobie zagłuszyć. Bomba jest tam. Mam niezrobiony minimapę.
Fake, fake.
Muszę sobie zmienić ustawienia. Zapomniałem o tym.
Yeah, short.
Short A steps.
Two banana.
Chowam się.
Big. Vent.
A, one more short. A jeszcze jest w ogóle muzyka pośmiertna, bo jakby co tutaj mam od nowa poinstalowane różne rzeczy, w sensie
Bomb A, purple.
I listen.
CS-a i wszystko. Gdzie kamera pośmiertna? Tu, a minimapa gdzie była? Radar. No niestety pierwsza runda przegrana. Ja mam teraz dwa zwycięstwa i to jest mój trzeci mecz w premierkach w ogóle.
Sorry, man.
Nie, ale taka minimapa chyba za mała jest.
So bad.
Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem Mervo dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. W ogóle to jest ta barierka teraz, nie? To jest dla mnie mega zabawne, że Valve to usunęło, parę miesięcy minęło i barierka wróciła z powrotem. <laughs> Ale chyba sobie poradzą beze mnie.
Nice.
Poradzili sobie.
Nice, bro.
Dobra, fioletowy widzę, że tu puszuje, to ja pójdę razem z nim. Aj.
4A. 2 mid and 2 second.
Dobra, drugiego się tu nie będą spodziewali. Właśnie się drugiego mogą nie spodziewać po tym, jak mój zginął.
Nice.
Wycofamy się, ale tego Delixa, który tam padł
Don't you guys push, guys. Don't.
Mid.
jako drugi, to na lekkim farcie go dałem radę.
They smoke short.
Tu jest zielony.
Jump from long.
Okej, go long. Jest B. Nice. Piękna runda. Bardzo fajna runda tutaj teraz wyszła. Gratulacje, otrzymujesz pochwałę, gratulacje, otrzymujesz pochwałę. Tam od dwóch Polaków i napisał, może pochwała za pochwałę.
Nice.
Ja zapomniałem, że takie rzeczy w ogóle są. Jak te pochwały.
Mexico. Think.
A jest bomba.
3.
Two banana, two banana. One minute bomb. One half, I think.
To nie wiadomo, czy tam już są wszyscy, czy nie.
They're going back, they're going back.
Going back here.
Oła, po co ja to zrobiłem? Tak jest.
Nice, man.
Bomb middle.
Very good ball.
Good job.
Ale się udało. Słuchajcie, całkiem spoko meczek się szykuje.
Wyjrzę, żeby bombę zobaczyć.
He has to be banana also.
Tak jest mid.
Mid.
Chciałem tak dać info, żeby moi wiedzieli, co mają zrobić. No nie, no nie zgincie teraz.
No time, don't pick, don't pick, no time.
Zdąży czy nie? Ojej.
Fuck.
Chłopaki, no. 3 na 1 mieliśmy, ja wychyliłem, żeby info dać. Nie można takich rund przegrywać.
Sorry, bro. He was there.
Ojejku. No ile on tych pocisków? Low HP balcony. Ile on tych pocisków, żeby go tam zabić? Co się tu dzieje w tych rundach?
One
Jedno go tam trafiłem, drugi raz, granat, wszystko i co? I on dalej żył? No tak nie może być.
Nice try.
59 w 3, no. Check city, guys.
One dinked.
One is long.
I'm hiding.
Green, you gonna play, bro?
2A, 2A, 2A.
Bomb B. Bomb B.
Check city, check city, check city.
Okay.
One city. Tu jest jeden przy mnie ciągle na A. I znowu 2A, one after headshot. I znowu, i znowu, i znowu takie rzeczy.
Take weapon, king. Here.
Przecież ja go tam mogłem zabić.
One is very low.
2A, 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 one is 1 HP.
50 HP.
Side. Pistol last, pistol.
Kit, kit on me, kit on me.
No time.
Oh.
Ale mamy unlucky rundy, słuchajcie.
He didn't let me get close.
My zaczęło się od tej 1 na 3, gdy było 2-2 i teraz przegrywamy 5-2, a to my powinniśmy wygrywać 5-2. No 90 w 3 teraz mu zabrałem. To my powinniśmy ten mecz wygrywać. I zginął jednak.
One mid, one mid. One mid, one banana.
Blue, go B. Pick one gun, one B.
They can rotate. No i mamy 2 na 2.
One more, last banana.
Zostałem sam.
Last banana.
On może jeszcze A pójść sobie przez City.
Sure.
You hear him backside.
Trap. Yeah.
Yes. Chłop jest tutaj, może sobie nawet wskoczył lekko na górę.
Molly maybe? Nice!
Nice. GG.
Well played.
Mamy w końcu jakąś rundę, nie? Finally we want something. Och!
<laughs> Yeah.
Fajnie gramy, ale jakoś takie pechowe te rundy. Czy jest jeszcze jakiś dźwięk bomby do wyłączenia? Dźwięk bomby? Może to.
Blue.
No, coś agresywnie grają.
Oh my god, this guy! Made a lot.
One banana. Two, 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 two.
Careful short.
Dobra, trzeba tu <laughs> właśnie spojrzeć tu. No ja już tu wiedziałem, że ktoś będzie, no. Dlaczego u nas ten zielony cały czas ginie na tym midzie non stop?
Nice try.
Enough. Short.
Tu ktoś zaraz wyskoczy.
This is timing, bro. Nice.
No, wychodź, wychodź.
One more short.
Bomb short. Jest tam jednak. Zdetonowany.
Well,
Jeszcze żyje. Gdzie on ucieka?
Why you going with knives?
We are losing and you are pushing me.
Where is he? Dobra, ja pójdę zupełnie do tyłu. Tu jest. Jest. Tak czułem, że może tutaj zaraz przejść wejść od dołu albo... Z 4-8 mecz bardzo dziwny, ok? Powinien być kompletnie inny wynik i mam nadzieję, że po Terro to udowodnimy, że to był wypadek przy pracy. Mam taką nadzieję. No dobra, pomysł był wjazdu B. O, jakiegoś granata na twarz nie dostał. Dostałem. Drugi też poleciał. Ktoś tu ucieka.
Triple. One seat, one banana.
CT.
Candy, banana, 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 candy.
Banana, banana.
Ja myślałem, że to mój banan z bananem biegnie, a my jesteśmy we dwóch już tylko.
Two seat, one triple.
Jeszcze tam jest ten ostatni, ale to przeładowanie tego Glocka jest dziwne.
You got this.
Where's bomb? Woo!
Nice.
Są 4 fragi!
Well played, bro.
Nice, bro.
Gdzie jest bomba? Tutaj. Już nie zdążę zaplantować. Są piękne 4 fragi na pistolce i Mervo pokazał, jak się gra w końcu, tak?
Can we nade middle?
Wkurzyłem się. Łatwiutkie 4 fragi, o to chodzi. Ale było zamieszanie. Dobra, rzucamy najdzika.
One jump short.
Jest, jeden tutaj był.
Pushing banana.
Ale się Mervo teraz rozstrzelałem. Zapraszam, kolejny. Idziemy po tego. Tak jest.
Die middle.
Dobra. Mamy ostatniego. Ło, jakiś shotgun.
My god, he's 10 HP.
Wow. Co tam się stało?
One banana.
O, jaki timing. Jest. Upstairs.
I banana.
Maybe go B, go B, go B.
Banana dead.
Take bomb, take bomb.
Let's go.
B should be clear.
Mamy 3 na 2.
I think I have more one.
One mid.
Can be one more, but fuck it. 3v1.
No, 3v2.
Banana. B.
CT what
<laughs>
No.
Co się stało? Info.
Ruins.
Church. Go Finch. Go city with smoke.
Ja go tam obiłem strasznie.
Nice.
Easy clutch!
Nice.
Jestem mistrzem clutchów.
Two times clutching. Blue is clutch minister.
I finally started playing. <laughs> Kto kolejnego clutcha ugrał? Mervo. Dokładnie tak.
Someone drop to orange maybe?
Wracam do formy, widzicie. Nowe stanowisko, wszystko elegancko, już się rozegrałem, już wszystko poustawiałem, komputer działa i można grać. Możemy wbijać 25 ELO w tym sezonie. Oby. Abyśmy jeszcze ten mecz wygrali. 17-8, a tak mi słabo szło do pierwszej połowy, nie? I'm waiting. Co tu się wydarzyło? Ja nie chciałem potem mojego zabić. Dobra, ja się chowam z bombą, bo nie wiem, czy mi zaraz nie wyskoczą tam z jakiegoś boilera, z czegoś. A, tylko jeden został, tak?
Green, don't push that. I did you
Bomb is side.
Long.
run, nice. Push
Short, pushing. Car.
Green.
Mamy to!
Nice, nice.
Sorry, was low.
Mamy kolejną rundę. 8-8 nagle się zrobiło, widzicie?
Good running. <laughs>
Mówiłem wam, że ten mecz jest do wygrania. Mówiłem wam od początku.
Yeah, some.
Na tego ostatniego już może nie powinienem tak wychylać w momencie 3 na 1, ale jak czuję taki dobry flow gry, no to chciałem ryzykować.
Can you drop one more?
Chciałem jakby to podtrzymać. Auć. Dobra.
Nice.
No dobra, to już idziemy wszyscy razem, tak? I smoke. Okay.
Behind, one behind.
Green, you are oh, nice.
Dead.
Dobra, chyba możemy plantować, co? Default. Nice, let's go!
Nice.
Słuchajcie, no 5 rund z rzędu ugranych. 5 rund z rzędu. Ja mówiłem, że mamy dobrą drużynę. Te rundy to był przypadek, wypadek przy pracy. AWP on A side.
Pit one AVP maybe. Pit.
Let's go long after smoke.
Green. Pit flash blue. Pit. Pit.
Dobra.
Pit, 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 pit.
Tak jest. Can you rotate?
Yes, one should be mid, one should be pit. Not should be. I mean, one is pit.
If you can go B, go try go B if you can.
Yeah, but this mid guy will kill me maybe.
25.
Can be... O, he's... Ah! No, no, no. Fuck. Nie wiem, gdzie on uciekł.
And you need to kill in plant.
10 seconds. Kurczę, no. No jednak przegrywamy.
No. Can we just rush banana?
Do you need drop, yellow? Dobra, dam mu też kałacha. Dwa kałachy rozdane w jednej rundzie.
Push banana, push, fuck it.
Na bogato. No, we don't need to push. We have weapons.
Okay, we can wait a bit.
One boiler.
Boiler, boiler.
Dead.
Nice.
Yeah, one car.
One more. Balcony dead.
Nice.
Let's... Okay, guys, relax, relax.
One more balcony, one more balcony.
Still ups. Jak to się stało, że jest 2 na 3? Przecież my ich pozabijaliśmy.
One pushing banana blue. Be careful.
Co tu się wydarzyło?
But he's low.
Ja nie rozumiem, co się wydarzyło w tej rundzie.
One ups. One banana.
No, przebiegnij. Uff.
How is banana? Short. Nice.
Jest! Jak my to wygraliśmy nagle 2 na 3? Słuchajcie, nieprawdopodobne rundy się dzieją. Ja tutaj czekałem na tego na midzie cały czas, bo wiedziałem, że mi tupał wokół.
Good job, guys. Good job.
Takie mecze lubię, ale jak będzie wygrane, to będę jeszcze bardziej zadowolony.
Did they have weapons or? Two car, two car, two car.
Aj, no. MP9 mają. Żebym tu się nie wziął na jakiegoś shotguna w apsach. Był chłop z emeczką. Dobra, mamy 4 na 4. 4v3, guys, let's play together now. Ach.
Come on, he's pushing me, banana.
Where? 4B.
What did you smoke?
Under two should be low mid.
Nie wiem, co fioletowy zasmokował.
Or
Czy shorta, czy longa?
no,
Nic. Czemu on przeszedł przez smoka?
Let's go. Just one A, one banana.
Co on chciał zrobić? Short, under roof, under roof, nice.
Nice. Last was banana.
2v1, guys. You can do it. Muszą to wygrać. Mamy to, mamy 11.
Nice.
rundę. Jest! Nice. Robimy to, robimy to. Ja idę agresywnie, mamy 5 na 4. I o to chodzi.
Ups, right?
O, jakaś asysta, czyli już się strzelali do siebie nawzajem chyba. No to co, wracamy na B w takim razie. Mamy to chyba.
Jest tutaj.
Should be banana bot. What the
Guys,
Oh, they kill each other.
fuck?
nice comeback, guys.
Mamy to, guys.
GG, guys.
Very good game.
Nice comeback, guys.
Słuchajcie, fantastyczny mecz. Naprawdę niezły. Trzeci mój mecz w premierkach. Trzeci wygrany. Więc wbijamy się tutaj do coraz wyższych ratingów i pierwsza połowa nie szła zupełnie, ale może potrzebowałem trochę więcej czasu, żeby się rozegrać, żeby ten 27-11. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Kto tu chce podpisy? Jarot chyba głównie, nie, Kes też chciał. Dobra, idziemy im podziękować za meczyk i zobaczymy jeszcze tylko, jaki dostaliśmy drop, czy coś ciekawego za taki dobry mecz. No niestety.